Cześć, Lili. A ty co dzisiaj porabiasz?
La boubi.
Jedziesz do swojej przyjaciółki Amber?
Oh.
Uważaj!
Oh, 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 oh. Baba. Uh.
O nie, Lili!
Uh. Baba.
Troy, całe szczęście, że tu jesteś. Dobry pomysł. Wróćmy do naszego magazynu i poprośmy Teddy'ego o pomoc. Cześć, Teddy. Zjedź szybko na dół. Troy właśnie przyjechał i potrzebuje twojej pomocy. Lili przed chwilą wpadła do jeziora. Musimy ją stamtąd wyciągnąć.
A. Mm-hmm.
Doskonale, Teddy. Troy, chyba Teddy ma jakiś pomysł.
Baba.
Trzymaj się, Lili. Troy już prawie wrócił.
Mm. Mm.
Gazu, Troy!
Witaj, samolociku. Jak masz na imię? Penny? Witaj w mieście samochodów, Penny.
Oh.
Czy mogłabyś uratować Lily?
Oh.
Świetna robota, Penny. Uratowałaś swoją przyjaciółkę Lily. Troy, czy teraz zabierzemy Penny z powrotem do naszego magazynu? Świetna robota, Troy. Do zobaczenia następnym razem. Hej, Jerry, spieszysz się dokądś? Chyba powinieneś trochę zwolnić. O nie, wszystko w porządku, Jerry? Całe szczęście, jesteś cały. Wygląda na to, że mamy teraz korek. Hej, dzieciaczki. Spóźnicie się na pierwszy dzień nowego roku? Hmm, to niedobrze. Lokomotywa Troy? Ha, jestem pewien, że on nam pomoże. Hej, Troy. Dzieciaczki utknęły w korku samochodowym, a muszą dostać się na pierwszy dzień szkoły. Pomożesz im? To dobry pomysł. Jestem pewien, że Teddy coś wymyśli.
Mhm. Hmm. Ha ha.
Hej, Teddy, pomożesz Trojowi? On chce wyciągnąć dzieciaczki z korka samochodowego w mieście. Który pojazd wybierzesz? Helikopter Hector? <laughs> Oczywiście, on może podnieść dzieciaczki w górę. Dziękujemy za pomoc, Teddy. Jerry, a ty wciąż tutaj leżysz?
Mm.
A, czekasz na Toma Holownika. Już dobrze, mała Amber, głowa do góry. Troy już tu jedzie i ma pomysł, jak was stąd wydostać. O, tu jest. Hej, Hector.
Bodo babi boo.
Czy mógłbyś przetransportować dzieciaczki do szkoły? One nie chcą się spóźnić na pierwszy dzień w nowym roku.
Bodo ba.
Kto chce lecieć pierwszy? Okej, Hector już nadlatuje. I jak tam się leci? Hej, Amber, dzieciaczki utknęły w korku samochodowym, ale Hector już im pomaga się wydostać.
Mm.
Chcesz być następny, mały Jeremy? Dobrze. Juhu! Został jeszcze jeden. Gotowa, mała Amber? Boisz się latać? Zgadzam się z tobą, Troy. Myślę, że mała Amber jest małą, odważną dziewczynką. Wspaniale, mała Amber, byłaś taka dzielna. Oczywiście, że nie chciałaś się spóźnić. Dziękujemy za pomoc, Hector. I tobie też bardzo dziękujemy, Troy. Do zobaczenia wkrótce. Hej, przyjaciele. Robicie imprezkę? Ale klawo. Hej, zobaczcie, Joe przyniósł pizzę dla was. To takie miłe z jego strony. O, o. Uważaj, Joe! Wiem, że nie jesteś zadowolony, Joe, ale to była tylko pizza. Zaraz coś poradzimy. Co mówisz, Troy? Możesz zbudować nowy pojazd, który nam pomoże?
Mm.
Doskonale. Zatem poznajmy naszego nowego przyjaciela. Cześć, Teddy. Potrzebujemy dużo pizz na imprezę. Czy znasz jakiś pojazd, który nam pomoże? Doskonale. Zatem bierzmy się do roboty. Który zbudujemy?
Ten? Hmm, a może ten?
Aha. Mhm.
Doskonale!
Mhm.
Okej, Troy, wracamy na imprezę. Hej, przyjaciele, już jesteśmy i mamy kogoś, kto nam pomoże.
O. O.
Cierpliwości, Joe, już wkrótce będziemy jeść pizzę. Najpierw wyładujmy części, Troy. To pizza bus! Doskonale! Hmm, coś tu nie gra. W czym problem, Troy? Czegoś nam brakuje? Oczywiście, brakuje kawałka pizzy dla niego. Tak znacznie lepiej.
Mm.
Hej, przyjacielu, miło nam cię poznać.
Mhm.
Jak masz na imię? Carlo?
Mhm.
Witaj w mieście pociągów, Carlo. Troy, Carlo robi i rozwozi pizzę. Carlo, mamy dla ciebie zadanie.
Oh. Oh.
Czy mógłbyś nam pomóc?
Mm. Mhm.
Doskonale, zatem bierzmy się do roboty.
Mm.
Mm. Mm.
Pychota. Masz rację, ta pizza wygląda smakowicie.
U.
Oh. Mm. Oh.
U.
To ananas.
O.
Carlo, skąd wiedziałeś, że to ulubiona pizza Joe?
Oh.
Uratowałeś naszą imprezę, Carlo.
Mhm.
Doskonale.
Mm.
I ty też spisałeś się na medal, Troy. Do zobaczenia wkrótce. Smacznego, moi przyjaciele. Lokomotywa Troy. Hej, Troy. Widzę, że masz dobry dzień. O nie, Troy, ten budynek płonie. Masz rację, Troy. Potrzebujemy pojazdu, który ugasi ten pożar i uratuje ten budynek. Lećmy do naszego magazynu. Jedźmy poznać naszego nowego przyjaciela. Który będzie w stanie ugasić ten pożar? Wow, Troy, już prawie jest. Okej, Troy, w drogę. Najpierw wyładujemy części. Czy czegoś nam brakuje? Oczywiście, Troy, brakowało węża. To niesamowite, Troy. Nasz wóz strażacki buduje się sam.
Hej, wozie strażacki, miło nam cię poznać. Jak masz na imię? Frank? Witaj w mieście samochodów, Frank. Troy, zadaniem Franka jest gaszenie pożarów. Jest bardzo ważną postacią w naszym mieście. Frank, mamy dla ciebie zadanie. Jeden z budynków płonie. Musisz ugasić ten pożar. Szybko, zanim będzie za późno. Myślisz, że uda ci się ugasić ten pożar, Frank? Użyj swojego węża, żeby lać wodę na ogień. Dobra robota, Frank. Pożar gaśnie. Zobacz, Frank, w tamtym oknie wciąż płonie. Doskonale, Frank, udało ci się ugasić cały budynek. Pa, moi przyjaciele, do zobaczenia w następnym odcinku.